Właśnie rozpoczyna się prawdopodobnie najważniejsza polityczna batalia, która ukształtuje losy naszego kontynentu. Rozpoczynamy wielką, wieloodcinkową, wielomiesięczną serię, w ramach której, mam nadzieję, wspólnie będziemy odkrywać zawiłości negocjacji, które ukształtują nowy polityczny i nowy gospodarczy ład na naszym kontynencie. I wiem, że trudno jest wzbudzić realne zainteresowanie, realne takie emocjonalne zaangażowanie w proces tak pozornie nudny jak negocjacje budżetowe w Unii Europejskiej, ale dajcie mi szansę, bo jeżeli uda mi się poprawnie zarysować stawkę tej gry, to zrozumiecie, że chodzi tutaj również o waszą przyszłość. Partnerem kanału Polityka Zagraniczna jest firma XTB, a w XTB od niedawna możecie założyć również IKZE, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Jeśli jeszcze nie myśleliście o oszczędzaniu z myślą o emeryturze, to im wcześniej zaczniecie o tym myśleć, tym dla Was lepiej. Szczególnie w czasie wakacji korzystnym narzędziem może być również karta wielowalutowa, dostępna również w aplikacji XTB, no ale tam jest całe spektrum narzędzi, które służą nie tylko do inwestowania, ale szerzej do zarządzania Waszymi finansami. I pozwólcie, że na początku jeszcze serdecznie podziękuję Wam, bo temat budżetu unijnego jest dla mnie dość szczególny, ponieważ jest to wydarzenie cykliczne, ale które odbywa się co 7 lat. A ja doskonale pamiętam, jak już tutaj na kanale Polityka Zagraniczna wspólnie odkrywaliśmy zawiłości poprzedniego budżetu, który zmienił europejską politykę. Czasami, wydaje mi się, warto spojrzeć na to z szerszej perspektywy i oderwać się od bieżączki, by zauważyć, jak kolosalne zmiany w europejskiej polityce zaszły ze względu na negocjacje, które miały miejsce 7 lat temu. Jak inna jest relacja między instytucją europejską, między Komisją Europejską, a między państwem członkowskim, do czego doprowadził wspólny europejski dług, jakie duże polityczne zmiany zaszły na naszym kontynencie ze względu na tamte negocjacje. Więc to pokazuje, jak ważny jest to proces, jak on programuje europejską politykę na kolejne lata, ale dla mnie to jest też osobiście okazja do tego, by podziękować Wam, bo to jest złapanie odpowiedniej perspektywy, jak długo to wszystko już trwa. Dzięki, że tu jesteście, bo mogę wykonywać tego typu pracę ze względu na to, że uważacie, że wasz czas jest wartościowo spędzony właśnie teraz oglądając tego typu analizę. I postaram się zasłużyć na waszą uwagę i na wasz czas poprzez rzetelność i merytorykę mojej pracy również w przyszłości. No dobra, ale dość tych ckliwości, jedziemy z tematem. Na przestrzeni najbliższych miesięcy będziemy sobie ten temat rozbierać na czynniki pierwsze. Będziemy mapować, gdzie są poszczególne frakcje, stronnictwa, grupy interesów w ramach tego wielkiego sporu, który dotyczy całej Europy. Ale na wstępie dwa zagadnienia. Bardzo ważne będzie dla mnie to, by zarysować potężne zagrożenia, które stoją przed Polską w ramach tego procesu. Jak możemy zostać koncertowo ograni, ale punktem wyjścia musi być von der Leyen, musi być Komisja Europejska, bo to Komisja Europejska w europejskiej polityce jest tą siłą, która inicjuje jakieś prawodawstwo, które wrzuca piłkę do gry, mówiąc kolokwialnie. To Komisja odpaliła cały ten proces, proponując właśnie ramy budżetowe. No i gdyby te ramy weszły w życie, to to doprowadziłoby do bardzo głębokiej przebudowy, radykalnej przebudowy europejskiego systemu politycznego. Ursula von der Leyen to polityczka, którą łatwo bagatelizować. Jest w niej jakaś niepozorność. Zresztą właśnie dlatego została szefową komisji. Wydawała się mieć na tyle słabą osobistą pozycję, że Rada, czyli państwa, liczyły na to, że łatwo będzie można nią sterować. Tymczasem to właśnie ta kobieta najpierw istotnie rozbudowała wachlarz politycznych możliwości Komisji Europejskiej, a następnie tak rozegrała proces formowania nowego gabinetu, np. usuwając wpływowego francuskiego komisarza Thierry'ego Bretona, że w praktyce posiada władzę, o jakiej żaden inny szef komisji nie mógł nawet śnić. Breton z przekąsem nazwał ją później imperatorową von der Leyen. Zdaniem krytyków, wyrażających opinie zazwyczaj za pośrednictwem Politico, decyzje ważne dla całego kontynentu zaczęły być podejmowane przez wąskie grono niewybranych przez nikogo doradców von der Leyen, nazwanych consiglieri, czyli terminem odnoszącym się do ludzi doradzającym mafijnym bossom. Od przyszłości polityki przemysłowej Unii Europejskiej po relacje międzynarodowe, np. politykę względem Chin. W każdej ważnej kwestii to szefowa komisji chce odgrywać rolę decydującą. Sprawa kolejnego budżetu będzie dla procesu centralizacji władzy w ramach komisji fundamentalna. Von der Leyen najpierw będzie musiała stłumić bunt na pokładzie komisji w związku z opublikowanym projektem długoletnich ram finansowych, a następnie będzie dążyła do dalszego poszerzania swoich kompetencji poprzez jeszcze ściślejszą i szerszą kontrolę nad dystrybuowaniem unijnych pieniędzy. Bunt na pokładzie komisji dotyczył właśnie tego, że nawet komisarze nie byli w kręgu osób zaznajomionych z kształtem nowego budżetu. Został im on przedstawiony już wyłącznie do akceptacji. Ten projekt powstawał w gronie wyłącznie zaufanych współpracowników von der Leyen. Tam doszło do ostrej awantury. Sprawę opisał na przykład Financial Times. Może nie ma co wchodzić w tego typu aż zakulisowe brukselskie szczegóły. Ale to pokazuje, że von der Leyen spotyka się z oporem już na etapie przeforsowania tego prawa w ramach własnej instytucji. A ma do stoczenia również batalię w Parlamencie Europejskim, no i musi uzyskać zgodę wszystkich państw członkowskich. No dobra, ale o jakim projekcie, o jakim budżecie mówimy? Założenia budżetu są rzecz jasna dostępne na stronach unijnych, ale co ciekawe w momencie nagrywania tego filmu tylko w trzech językach: angielskim, francuskim i niemieckim. Nie jest to jednak żadne usprawiedliwienie dla faktu, że właściwie wszystkie opracowania tematu, z jakimi spotkałem się w Polsce, nie bazują na tekście źródłowym, a są pasującą do optyki jakiejś partii reinterpretacją płytkich opracowań dostępnych w zachodnich mediach. Obok tekstu źródłami, na których bazowałem przy stworzeniu tego skrótu, było wystąpienie von der Leyen oraz wystąpienie Piotra Serafina, polskiego komisarza odpowiadającego za budżet w Parlamencie Europejskim. Ze względu na to, że jesteśmy na początku negocjacji, nie ma sensu analizować kwot ani procentów. Teraz kluczowe jest to, by zrozumieć proponowany mechanizm wielkiej przebudowy politycznego systemu Europy.
Fundusze unijne to skomplikowany, zbyt zagmatwany temat. Mnogość źródeł finansowania, celów i instytucji sprawia, że nikt nie potrafi się w tym odnaleźć, a finanse nie są optymalnie wydawane, argumentuje komisja. Czas na znaczne uproszczenie zagadnienia. Von der Leyen chce, by większość pieniędzy z tradycyjnych unijnych programów, np. polityki spójności, znalazła się pod kryszą szerokiego narzędzia nazywanego Krajowe i Regionalne Plany Partnerstwa, ale mniejsza o brukselską nowomowę i wszystkie te zagmatwane terminy. W praktyce chodzi o to, by na wszystkie fundusze unijne narzucić polityczny nadzór Komisji Europejskiej. Otóż dostęp do środków z owych planów będzie warunkowany reformami. Pieniądze nie będą naturalną konsekwencją wcześniejszych negocjacji, a efektem wypełniania bądź nie wymagań Komisji Europejskiej.
Reform as a requirement is here an absolute novelty.
I wiem, że teraz to będzie brzmiało tak, jakbym chciał żerować na emocjach społecznych, grać strachem, ale ja nie mogę, będąc rzetelnym, nie mogę udawać, że tego nie przeczytałem. Otóż tego typu powiązanie reform z finansowaniem będzie służyło na przykład do tego, by wywierać presję na państwa, by wdrażały pakt migracyjny. I Komisja Europejska pisze o tym zupełnie wprost. Cytat. Powiązanie reform z inwestycjami zapewni państwom członkowskim silniejsze zachęty do wdrażania paktu w sprawie migracji i azylu. Dalej w tym samym kontekście czytamy o neutralności klimatycznej, czy o celach społecznych czy socjalnych Unii Europejskiej. Widzicie już chyba, o co tutaj chodzi. Wedle tego projektu budżet europejski ma się stać narzędziem, za pomocą którego Komisja Europejska uzyskuje dźwignię finansową, która służy do wywierania nacisku na państwa członkowskie, by realizować europejską agendę polityczną. Czyli to jest rozszerzenie zasad działania kamieni milowych z krajowych planów odbudowy na cały budżet i opakowanie tego za pomocą nowego terminu, czyli programów partnerstwa, czy programów partnerskich. I ma to również służyć do wywierania presji w kwestii migracji. I to jest coś, co sama Komisja Europejska komunikuje w swoich dokumentach i to jest zresztą też otwarcie przyznawane przez szefową Komisji Europejskiej. Ale to rzecz jasna nie wszystko. Słowem kluczem w projekcie Komisji jest elastyczność. Chodzi o to, by Komisja Europejska mogła reagować na przyszłe, niemożliwe dziś do przewidzenia kryzysy, stąd, mówiąc kolokwialnie, luźne fundusze do wykorzystania w nagłych przypadkach. Tutaj pojawia się też postulat dość mgliście brzmiący. Otóż Komisja miałaby prawo do zmobilizowania w razie kryzysu nowych funduszy nawet do 400 miliardów euro, a to wszystko z długu. Ale przyznam, że tego zapisu nie udało mi się znaleźć w dokumentach. Być może źle szukałem, ale nie udało mi się go znaleźć, ale mówiła o tym zarówno von der Leyen, jak i Piotr Serafin. Generalnie jeśli chodzi o komunikację tego prawa, no to ona wypadła fatalnie, ale o tym może za chwilę. Wraca praworządność, która będzie niezbędnym warunkiem do uzyskania środków unijnych. Rzecz jasna, praworządność w rozumieniu Komisji Europejskiej, Warto tu na marginesie dodać, że von der Leyen przegrała przed TSUE w sprawie negocjacji z Pfizerem. Sąd orzekł, że nie miała prawa zatajać korespondencji z firmą, ale mimo wyroku szefowa Komisji Europejskiej tej korespondencji póki co nie ujawnia. W każdym razie w kontekście budżetu von der Leyen powiedziała, że wszystkie plany będą sprytnie warunkowane praworządnością. W projekcie znajdziemy też nowy program o nazwie Agora, za pomocą którego Komisja chce dotować media i organizacje pozarządowe. A wracając do zagadnień systemowych, musimy porozmawiać o długu. Kiedy Europa wchodziła na ścieżkę wspólnego zadłużania się, starałem się tutaj przekonać Was, czy powiedzieć Wam o kilku rzeczach. Mówiłem Wam o tym, że to przebuduje system polityczny Unii Europejskiej, że to zmieni relacje między państwem członkowskim a instytucjami europejskimi, co bardzo wyraźnie się stało. Ale mówiłem Wam również o tym, że to nie jest coś jednorazowego, że to nie jest wydarzenie, które raz zmieni Unię Europejską, tylko że to rozpoczyna proces, który będzie zmieniał Unię Europejską również w przyszłości. A to ze względu na to, że ważne jest nie tylko to, jak zaciągnąć kredyt i na jakich zasadach dystrybuować pieniądze. Bardzo ważne jest również to, jak ten kredyt spłacić. I właśnie teraz dochodzimy do tego momentu. I jeśli chodzi o to zagadnienie, moim zdaniem na tym etapie ważne są dwie kwestie. Po pierwsze, padła bardzo mgliście póki co opisana propozycja nowego narzędzia, które ma się nazywać Catalyst Europe, czyli katalizator europejski, czy europejski katalizator. I ma to być w dużym skrócie narzędzie umożliwiające państwom zaciąganie europejskiego długu, czy długu opartego na europejskim budżecie. To ma być wpisane do europejskiego budżetu. Możliwość zadłużania się na korzystniejszych warunkach za pośrednictwem europejskiego budżetu. I to by było naprawdę niezwykle ważne, bo to byłoby ostateczne odcięcie takiej pępowiny, to znaczy pozbycie się gry pozorów, w ramach której dług to jest jakieś jednorazowe, wyjątkowe rozwiązanie, z którego raz tylko Unia Europejska skorzystała. Już nie skorzystała raz, czy już nie skorzystała w jednym celu, a teraz coś takiego miałoby być wpisane w ramy finansowe, długoletnie ramy finansowe Unii Europejskiej. Ale szczerze mówiąc, póki co nie dziwię się, że to jest mgliście, tylko tak zajawione, mówiąc kolokwialnie, bo trudno jest mi sobie wyobrazić, by była zgoda państw członkowskich na tego typu mechanizm, przynajmniej w takim kształcie, jak go opisano. Ale w każdym razie druga kwestia jest taka, że nadchodzi już czas spłaty długów, które zaciągnęła Unia na poczet poprzednich tych stymulujących gospodarkę programów. Co prowadzi do tego, że Unia potrzebuje więcej pieniędzy, a państwa członkowskie nie chcą zwiększać składek do Unii Europejskiej, stąd zasoby własne, own resources, tak nazywa to Unia Europejska. Generalnie słowo podatek jest już skrajnie zużyte w polityce wszędzie. Jak rząd chce ustalić, czy jak ktoś chce jakieś podatki wdrożyć, to nazywa je opłatą, składką. W Unii nazywa się to own resources, ale chodzi o Podatki, które mają trafiać bezpośrednio do Unii Europejskiej. Do budżetu ma trafić część pieniędzy z ETS-u, czyli dobrze znanego wszystkim systemu handlu emisjami dwutlenku węgla. Postulowany jest nowy podatek nikotynowy. Jak wyjaśnił komisarz Serafin, chodzi przede wszystkim o nowe produkty, które pojawiły się na rynku w ostatnich latach. W propozycjach komisji znajdziemy też podatek od śmieci elektronicznych, ale co niezwykle ważne, pojawił się pomysł podatku od firm, póki co tych dużych z przychodem przekraczającym 100 milionów euro. Jak widzicie, emisja długu prowadzi do konieczności jego spłaty. Konieczność spłaty długu prowadzi do konieczności nowych podatków, a nowe podatki zbierane czy uchwalane i zbierane za pośrednictwem już Unii Europejskiej, one zmieniają charakter tej organizacji, tak? I to będzie trwało. Im więcej tego typu narzędzi, tym bardziej Unia Europejska będzie zmieniała swój charakter. Ta instytucja będzie czymś zupełnie innym za parę lat, tak jak dzisiaj jest czymś zupełnie innym niż była przy poprzednich negocjacjach budżetowych. I wiem, że ten materiał jest już pełen zawiłych terminów, sloganów, takiej typowej właśnie brukselskiej gadki. I zaraz przejdziemy do tego, co moim zdaniem naprawdę ważne z polskiej perspektywy, ale jest jeszcze jeden termin, o którym koniecznie musimy porozmawiać. Fundusz Konkurencyjności. To nowe narzędzie, jeden z kluczowych filarów całego budżetu i to tutaj wrzucono wszystkie popularne w ostatnim czasie zagadnienia, jak dotowanie przemysłu zbrojeniowego i kosmicznego, promowanie europejskich czempionów, skalowanie europejskich firm, innowacje, również kwestie technologii związanych z zeroemisyjnością, ale podział pieniędzy jasno pokazuje, że priorytety leżą dziś w innym miejscu. W skrócie, pod nazwą Funduszu Konkurencyjności kryje się nowa polityka przemysłowa Unii Europejskiej. To tu promowane będą nowe technologie cyfrowe, przemysł obronny, technologie podwójnego zastosowania czy technologie kosmiczne. Zasady działania tego funduszu póki co nie są do końca jasne. Generalnie bardzo wiele, jeśli chodzi o ten budżet, to są jakieś rzucane pomysły, które widać, że albo nie są dopracowane, albo nie ma zgody co do ich kształtu. Generalnie sposób komunikacji tego budżetu jest dosyć fatalny, to znaczy ten budżet został katastrofalnie przyjęty. Wiele państw członkowskich już oficjalnie wyraziło swój sprzeciw. W Parlamencie Europejskim ja szczerze mówiąc czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Polski komisarz Piotr Serafin został, no przepraszam za kolokwialne wyrażenie, ale został zgruzowany w Parlamencie Europejskim. Takiej debaty ja sobie nie przypominam. Nie zostawiono suchej nitki na tym budżecie i to zarówno jeśli chodzi o formę komunikacji, właśnie ogólnikowość, hasłowość tego budżetu, jak i jeśli chodzi o no, to, czym ten budżet jest, jakie są tam zawarte w ogóle postulaty. Nie miałem przyjemności spotkać się nigdy z panem Piotrem Serafinem, ale naprawdę było mi gościa szkoda, tak po ludzku gościa szkoda, bo widać, że został wystawiony do zadania, które musiało się w ten sposób skończyć. Musiało się w ten sposób skończyć. To było naprawdę nieprzyjemne. Jest jeszcze kilka aspektów budżetu, o których tutaj nie powiedziałem. Jest taki program Global Europe, ale wiecie co, dajmy sobie teraz może spokój z innymi szczegółami, bo wydaje mi się, że informacji w tym materiale dotyczących budżetu już i tak jest Nawet troszeczkę zbyt dużo, a chciałbym przejść do tego, co moim zdaniem istotne z polskiej perspektywy. I jeszcze raz zaznaczę, że to, jak do sprawy podchodzą poszczególne państwa, poszczególne frakcje w Parlamencie Europejskim, to wszystko będzie przedmiotem naszych rozważań, ale spokojnie, mamy na to czas. Teraz, co moim zdaniem jest naprawdę ważne, czy jakie są bardzo poważne zagrożenia z polskiej perspektywy? W Polsce fundusze unijne stały się bożkiem. Stan polskiej debaty publicznej na temat pieniędzy pochodzących z Unii Europejskiej jest dramatyczny. Dla znacznej części polskiego społeczeństwa to jest jakieś miłosierne dotowanie Polski. Dla istotnej części polskiego społeczeństwa to jest wręcz wyłączny czy jeden z głównych powodów rozwoju gospodarczego naszego państwa, a dla znacznej części polskiej klasy politycznej to jest istotne narzędzie propagandowe i w ogóle prowadzenia polityki. I ten stan polskiej debaty na temat funduszy unijnych sprawia, że strasznie łatwo jest nas kupić, strasznie łatwo jest nas ograć w tej tematyce. Bo co jest dla Polaków podstawowym wyznacznikiem? Kwota, ile dostaniemy. I Polska już odtrąbiła wielki sukces, że my wygraliśmy te negocjacje budżetowe. One się dopiero zaczęły, ale my już je wygraliśmy, bo mamy najwięcej pieniędzy. I teraz w ogóle mniejsza o to, czy rzeczywiście mamy najwięcej pieniędzy, biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców i szereg innych czynników. Na tym etapie rozgrywki to nie kwoty czy procenty są istotne, a mechanizmy polityczne, które są w tle tego prawa. I wydaje mi się, że nic lepiej nie pokazuje, o czym ja mówię, nic lepiej tego nie pokazuje jak poprzednie negocjacje budżetowe. Nie wiem, czy pamiętacie, ale premier Mateusz Morawiecki był tak zadowolony z poprzednich negocjacji budżetowych, że w Polsce zorganizowano kampanię billboardową, gdzie chwalono się czym? No kwotą, jak dużo pieniędzy trafi do Polski. Tymczasem znaczna część z tych pieniędzy to były pieniądze, których rząd Mateusza Morawieckiego nie zobaczył na oczy, ponieważ polityczne mechanizmy zaszyte w ramach tego budżetu sprawiły, że te pieniądze były blokowane, co było jedną z przyczyn upadku tego rządu i zmiany władzy. I oczywiście premier pewnie powiedziałby, że zostaliśmy oszukani, że komisja nadużyła swojej władzy, tylko to już jest interpretacja. A to, że w Polsce były billboardy z kwotą, ile dostaniemy pieniędzy i to, że pieniądze zostały wstrzymane częściowo, to są fakty. Dalsze tkwienie w dotychczasowym sposobie myślenia na temat pieniędzy unijnych jest prostą drogą do bardzo dotkliwej porażki. Po prostu uda się nas z łatwością rozegrać. Bo ten budżet zaprojektowany jest w taki sposób, że te tradycyjne polityki unijne, z których my do tej pory korzystaliśmy, polityka rolna, polityka spójności, od tej pory opakowane w nowe programy partnerstwa, chociaż ta nazwa się jeszcze 80 razy zmieni, że te tradycyjne polityki pod tym nowym polityczną kryszą, nowym politycznym nadzorem Komisji Europejskiej, one mają relatywnie, szczególnie przy uwzględnieniu inflacji, mniejszy udział w budżecie, a do tego dobudowany jest nowy filar stawiający na nowe technologie, na istniejące potężne firmy, który będzie prawdopodobnie, z istotnym prawdopodobieństwem, bardziej zasilał te państwa bardziej rozwinięte, już z jakąś rozwiniętą technologią, tak? I bardzo dużym błędem z naszej strony byłoby to, żebyśmy starali się w sposób taki prostolinijny przerzucić pieniądze na te dotychczasowe polityki unijne, politykę spójności, politykę rolną, z której my korzystamy i ustalić kwotę jako ten podstawowy wyznacznik, czy my wygraliśmy, czy przegraliśmy te negocjacje. Po pierwsze, dlatego, że oprócz kwoty liczą się te mechanizmy polityczne, które są podpięte do tego budżetu, to znaczy to jest również rozgrywka o władzę, rozgrywka polityczna, nie wyłącznie rozgrywka gospodarcza. I po drugie, ze względu na to, że za 5-7 lat Polska będzie państwem, mam nadzieję, że Polska będzie państwem, które będzie znacznie bardziej potrzebowała pieniędzy na technologie cyfrowe, na zbrojenia, na nowe technologie, na rozwój, a nie tylko na budowanie dróg. To znaczy my nie możemy zadowolić się statusem najlepiej opłacanego biedaka w ramach tych negocjacji, ale musimy wykorzystać je w taki sposób, by budżet unijny stał się również dźwignią, za pomocą której możemy doświadczyć realnej konwergencji, czyli realnego wyrównania się standardów życia w Polsce i w innych częściach Unii Europejskiej, a to nie będzie możliwe, jeżeli również w Polsce nie będą powstawały wielkie firmy, wielkie marki i nowe technologie. My nie możemy tego przehandlować za kilka czy kilkanaście miliardów euro na drogi czy rolników, z całym szacunkiem dla dróg i dla rolników. To znaczy wraz z rozwojem gospodarczym Polski musi się zmienić nasz schemat myślenia o unijnej polityce. Musimy brać udział w politycznej rozgrywce o władzę i musimy brać udział również w rozgrywce o dostęp do tych źródeł finansowania, które zapewniają ten największy wzrost gospodarczy, tą największą wartość dodaną. Tam jest dzisiaj ukryte polityczne złoto, mówiąc językiem również z polskiej polityki. O to dzisiaj toczy się ta gra, a nie tylko o to, ile będzie, jaką pulę pieniędzy dostaniemy na tradycyjne polityki, z których korzystaliśmy. Polska się zmienia, przez to udział Polski w Unii Europejskiej musi się zmieniać. Nasz charakter uczestnictwa w tej organizacji musi się zmieniać, przez to nasze podejście i zrozumienie budżetu unijnego też musi się zmieniać, ale to nie jest jedyne zagrożenie, bo jest jeszcze jedno i ono jest poważniejsze. Bo tutaj po prostu możemy zostać ograni, może zostać spetryfikowana pozycja Polski jako tego państwa, no powiedzmy drugiej kategorii, tak? Ale jest jeszcze coś gorszego, bo ten budżet może stać się narzędziem do wywierania presji na polską scenę wewnętrzną. To znaczy, mówiąc zupełnie wprost, ja mam takie obawy, że obóz obecnie rządzący w Polsce uzna, że polityczny nadzór Komisji Europejskiej nad pieniędzmi unijnymi będzie znakomitym narzędziem w walce wewnętrznej w Polsce. Nie musimy sprawdzać, czy to jest możliwe, bo to jest możliwe, bo to już widzieliśmy w przeszłości. Pytanie tylko, czy to będzie rozszerzone na cały budżet. Jeżeli tak się stanie, to Polska będzie, znaczy to polskie państwo będzie mogło być rozgrywane z taką łatwością, że po prostu nie możemy do tego dopuścić przez wzgląd na interes państwa, bo polskie państwo będzie rozgrywane na linii podziałów wewnętrznych. Przez zaciekłość wewnętrznego podziału będziemy mogli być rozgrywani koncertowo i będziemy marginalizowani w europejskiej polityce. Do tego naprawdę nie można dopuścić, żeby wykorzystywać tego typu narzędzia, żeby tego typu narzędzia były, żeby ktoś myślał o tego typu narzędziach jak o właśnie czymś, co posłuży do uderzenia w politycznych przeciwników na wewnętrznej scenie politycznej.
Ale pewnie tak będzie. Inna sprawa, że te negocjacje, jeśli wszystko, znaczy te negocjacje będą kończyć się mniej więcej wtedy, kiedy władzę będą obejmowali ludzie wyłonieni w kolejnych wyborach parlamentarnych, jeśli te wybory parlamentarne odbędą się zgodnie z normalnym terminem. Więc to też dodaje smaczku, to znaczy całe negocjacje może prowadzić jakiś rząd i na ostatnim etapie tych negocjacji do gry może wejść rząd zupełnie inny. No ale właśnie, żeby odkrywać wszystkie te meandry zawiłości, będziemy mieli wiele, wiele kolejnych miesięcy. Mam nadzieję, że ten wstępny materiał pokazuje Wam właśnie, jaki jest punkt wyjścia, skąd startujemy. I mam wielką nadzieję, że w tę wielką polityczną przygodę, rozgrywkę na pewno pełną zwrotów akcji, wyruszycie razem ze mną. Dzięki za uwagę, dzięki za to, że obejrzeliście ten film do końca i do zobaczenia.